Jeżeli nie wiemy, skąd jesteśmy, kim byliśmy, kim byli nasi przodkowie, to dużo, dużo mniej wiemy o sobie i również o tym, co zrobimy, jak zachowamy się, jak, jacy będziemy w przyszłości.
Wspomnienia pełnią jakąś rolę edukacyjną?
Zdecydowanie i to jest czasem rola dość bolesna, dlatego że polskie rodziny, jak zresztą pewnie wszystkie rodziny na świecie, mają swoje wspaniałe historie i mają swoje wstydliwie skrywane tajemnice. Warto poznawać jedno i drugie, bo z tego rodzi się pełny człowiek. Jeżeli idziemy i patrzymy nawet tylko do przodu, to idziemy z jakimś plecakiem naszych przodków, nawet jeżeli nie zdajemy sobie z niego sprawy, z jakimś bagażem na plecach. Warto wiedzieć, co to jest za bagaż, co się w nim znajduje, jaki jest. Bardzo często jest tak, że jeżeli odkryjemy różne tajemnice swoich rodziców, a czasem dziadków, a czasem jeszcze lepiej pradziadków, to naprawdę będziemy o sobie dużo więcej wiedzieli. A to jest bezcenne w dzisiejszym świecie. Ja miałem to szczęście, że miałem rodziców, którzy wspominali, a mój ojciec w ogóle spisywał swoje wspomnienia, które teraz właśnie opracowuję i może nawet je wydam. Mój ojciec na szczęście miał długą pamięć, a i też w rodzinie szczęśliwie przechowało się trochę pamiątek, dlatego że czasem pretekstem do rozmowy może być nie tylko wspomnienie, może być czasem jakiś przedmiot, stara fotografia, stary list, skąd, jak, dlaczego. To jest poza wszystkim fantastyczna, detektywistyczna działalność, jak w najlepszym kryminale, no, z dobrym zakończeniem.
Czy wspomnienia mogą łączyć pokolenia?
Zdecydowanie, znaczy nie tylko mogą, ale muszą. Jeżeli pokolenia w ogóle mają być połączone, chyba jest w tym jakiś sens, bo chcemy czy nie chcemy, jesteśmy skazani i na naszych rodziców, i na tych, którzy przyjdą po nas, czy już są na tym świecie. Jeżeli chcemy się z nimi dogadywać, a nawet jeżeli się kłócić, to wiedzieć, dlaczego się kłócimy, to musimy próbować ich rozumieć. Tym bardziej, że w nas jest mnóstwo z nich, nawet jeżeli nam się wydaje, że to nieprawda.
Powiedział pan, że opracowuje wspomnienia swojego ojca, a czy w sprawie swoich wspomnień już pan coś robi?
<laughs> Nie mam takiego przekonania, żeby moje wspomnienia były aż tak strasznie ważne, ale być może przy okazji wspomnień ojca, który spisywał historie dotyczące dwudziestolecia międzywojennego, Powstania Warszawskiego i swojej powojennej pracy, czasem również robił to w stanie wojennym głównie i czasem również nawiązywał do tego, że najpierw ja, a potem moja siostra na przykład byliśmy internowani, więc oczywiście, że ja to siłą rzeczy trochę dokumentowuję i dodaję jakby swoje rzeczy, ale na pierwszym planie jest ojciec, bo to on stworzył coś strasznie ciekawego. Nasze życie i nasze czasy są na tyle ciekawe, na ile my sami jesteśmy siebie i właśnie swoich przodków również ciekawi. Każdy może sobie wykreować własną, niesłychanie oryginalną, pełną pasji, prawdziwą historię.